Dzień dobry, dzień dobry. Wyjechaliśmy w, właśnie z tego Piombino. No niestety nie pokazaliśmy Wam, że było tam blisko morze, ponieważ się okazało, że od tego parkingu to morze wcale nie było blisko, <laughs> więc zawinęliśmy się stamtąd, słuchajcie, i jesteśmy właśnie w drodze do Pizy. Ale że chcieliśmy po drodze zrobić sobie przerwę, tu zobaczcie, Mariusz Wam pokazuje właśnie parking. To jest parking taki dla kamperów i jest on czynny w ciągu sezonu. No teraz tam nic się nie dzieje, jest też bezpłatny. <clears throat> No ale nie znajduje się on bezpośrednio właśnie, zobaczcie, nad samym morzem, a my chcieliśmy takiego miejsca, o tak jak właśnie tutaj. Ale tutaj też nie możemy stanąć, żeby zrobić sobie piknik, bo jest to parking należący właśnie do tych restauracji, więc pewnie by to trochę słabo wyglądało i obawiam się, żeby nas stąd przegonili, <laughs> więc jedziemy i szukamy dalej, a sytuacja wcale nie wygląda fajnie, żeby znaleźć sobie to ekstra miejsce, takie, które mamy w głowie wymarzone, bo zobaczcie, jak się kończą restauracje, to zaczynają się na przykład kolejne kempingi i one właściwie łączą się jeden z drugim, jeden z drugim. Jesteśmy trochę już zmęczeni tymi poszukiwaniami i trochę sflustrowani, no bo już byśmy chcieli bardzo spełnić to swoje marzenie i się zatrzymać nad tym morzem, a tu niestety się nam no nie udaje znaleźć takiego fajnego miejsca, więc postanowiliśmy, że będziemy jechać dalej. No będziemy jechać bezpośrednio, tak jak już Wam chwilę wcześniej powiedziałam, do Pizy i może po prostu jadąc natrafimy gdzieś na jakieś fajne miejsce i uda się nam zatrzymać. A jak się nam nie uda zatrzymać, no to zrobimy to po prostu może jutro. No nie wszystko można mieć to, co się chce w danym momencie. Ale słuchajcie, to w ogóle jest dla mnie w tym momencie taka mm, dziwna sytuacja, bo ja nagrywam wam ten dźwięk później. To znaczy, śmiejemy się, że cenzura Huberta nie dopuściła <laughs> do wersji oryginalnej, więc muszę, muszę wam teraz nagrać to, co się wydarzyło. Przed chwileczką wam pokazałam właśnie, gdzie stoi nasz kamper, bo dojechaliśmy do Pizy. No i udało się nam tutaj właśnie dotrzeć przed katedrę i też odrobimy swoje zadanie, czyli podtrzymamy wieżę przez jakiś czas, żeby się po prostu naprostowała. Widok, słuchajcie, niesamowity. Pora też fajna, bo takim wieczorem to po prostu podświetlenie i urok tego miejsca jest naprawdę fantastyczny. Jak widzicie, humor nam tutaj już <laughs> powrócił po całym dniu, pomimo że jesteśmy trochę głodni, bo tej miejscówki dzisiaj jednak nie znaleźliśmy. No i jak stąd wyjdziemy, jak skończymy po prostu zwiedzanie tutaj, to oczywiście musimy biegnąć zaraz i coś zjeść. No ale zobaczcie, to są kolejne po prostu przeogromne budowle, przecudne.
Zobaczcie, jakie są zdobienia tych budynków. To jest po prostu niesamowite patrzeć na to i widzieć to tak na żywo. Krzywa wieża w Pizie, jak wiecie, no to jest taki zabytek, który jest bardzo rozpoznawalny. Krzywa jest właściwie od samego początku jej powstawania, a to dlatego, że grunt jest taki kiepski właśnie w tym miejscu. Już na samym początku podjęto próby, żeby ją wyprostować, ale niestety nie udało się. No i przez to stała się sławna i do dzisiaj przyciąga tu tysiące turystów rocznie, a może nawet i więcej jak tysiące, którzy są po prostu zafascynowani widokiem krzywej wieży. Wróciliśmy właśnie do kampera. Dzisiaj trochę zimno i mam taki apel, oddam trochę prądu za trochę wody, <laughs> bo mamy lipę z wodą i musimy gdzieś jeszcze...
A tu wszystko pozamykane, słuchajcie. Kempingi nawet w Pizie są wszystkie zamknięte.
Tak, więc jest lipa, musimy gdzieś zdobyć wodę i znaleźć sobie jakieś miejsce na nocleg, więc dzisiaj też będzie nocka na dziko. No nie przeraża mnie to w ogóle, tylko po prostu kwestia tego, że nie mamy wody.
Ale wiesz co, może ogarniemy jakiś, jakiś C P N, tylko musimy wylecieć, wiesz, na taką drogę, żeby była duża stacja, bo wtedy tam są i zrzuty, i tam można wody natankować.
No i sobie, i sobie dobijemy. Ale powiem wam, że miejsce postojowe to znowu się trafiło fantastyczne, <laughs> chociaż nie wierzyliśmy w to w ogóle, bo y, do wieży mieliśmy stąd pięć minut na butach.
Tak, tak. No, z osiemset kilometrów.
No, także naprawdę, także naprawdę się trafiło, ale jakbym wam miała polecać w sezonie, żebyście się tu próbowali gdzieś y, umieścić, zaparkować, to raczej bym chyba nie ryzykowała, bo naprawdę nie, nie, niejednokrotnie przejeżdżaliśmy jakimiś takimi wąskimi uliczkami, chyba że nas tak nawigacja po prostu dziwnie kierowała, że aż strach było, że gdzieś się może nam nie udać i nie przejedziemy i do celu nie dojedziemy.
To może, może siedem minut. O, zahaczymy.
No, ale jest wszystko ok, słuchajcie, czyli jakby ktoś potrzebował trochę prądu, no to się zgłaszajcie, a ja na wymiankę wezmę trochę wody.
<laughs> Hej.
Na razie. Jesteśmy uratowani.
No dobra, woda zdobyta. Yy, Zatrzymałem się teraz na stacji paliw tutaj, w drodze na Genuę. Yy, I słuchajcie, akurat yy, punkt opróżnienia szarej wody i wody pitnej był dostępny. Także zalałem sobie tam kilka konewek. Chyba ze cztery konewki, więc około, powiedzmy, że czterdzieści litrów będę miał wody.
Mm.
Może trochę więcej.
To nam wystarczy?
To nam wystarczy, no.
Mhm. A ja wam powiem tak, że y, mi się lekko przysnęło chwilę temu i właśnie jak żeśmy się zatrzymali, to już nie bardzo wiedziałam właściwie, co jest grane. Oko mi spadło. <laughs> Rzadko się zdarza, ale czasami się zdarza.
dziewięćdziesiąt dwa kilometry jeszcze do Genui. Także niespełna godzina jesteśmy na miejscu. Króciutki update energetyczny w naszym kamperze. To już jest kolejna noc na dziko, druga. I powiem wam, że prądu jeszcze mamy na jeden dzień i siedem godzin. Co prawda teraz wiele urządzeń nie jest włączonych, bo tak naprawdę tylko światło, lodówka.
Ale generalnie widać, że pięćdziesiąt procent, yy, słuchajcie, jeszcze akumulatory są naładowane. Trzeba też pamiętać, że pogody naprawdę nie mamy, yy, za wiele, bo jak zobaczymy na zewnątrz, to jest naprawdę ponuro. O, także słońca chwilowo brak. Nasz poranek w kamperze wygląda codziennie praktycznie tak samo, że ja wstaję jako zawsze pierwszy, robię, robię kawkę. I zobaczcie, tu już się woda, woda się gotuje, kawa jest zasypana. No jakiś tam bałaganik delikatny jest. Nie sprzątamy na, na to, na, na, nie sprzątamy wtedy, jak nagrywamy, tylko po prostu pokazujemy, jak jest. Asia sobie jeszcze polegiwuje i wstaje dopiero wtedy, kiedy kawkę mam zrobioną. No nie zasłaniaj się! No, widzicie, Madi, Madi zajmuje pół łóżka.
To teraz się jeszcze posunęła, że się da.
To jest gwiazda. To jest gwiazda. Poza tym jesteśmy chorzy, obydwoje jesteśmy chorzy. Yy, jednak te, te temperatury tu, mm, w jeden dzień słońce, w drugi dzień, kurczę, mm, duży wiatr, no to dają, robią, robią swoje. No i gdzieś tam zaatakowały nam gardła. Pierw Asiula jako pierwsza, a teraz ja się zaraziłem jeszcze, więc jeszcze dodatkowo, kurde, nam przeszkadza troszeczkę, yy, gardełko. Ja gdzieś tam rano zawsze jakieś tam pracę mam, yy, na komputerze, więc muszę, muszę, muszę je wykonać. Yy, no i słuchajcie, no i wtedy bierzemy się dopiero za, bierzemy się za, za życie, wychodzimy, zwiedzamy. Yy, no i tak, te vlogi widzieliście, yy, poprzednie, dokładnie codziennie taka rutyna była bardzo, yy, podobna. Oprócz tego, wiadomo, codziennie co dwa dni jakiś serwis kampera, więc za chwilę pójdę z toaletą. Yy, wczoraj żeśmy tu przyjechali, mm, na miejsce, stoimy sobie, za chwilę jedziemy do Genui, ale chcemy sobie jechać wybrzeżem, tak żeby stanąć w jakimś fajnym miejscu też, żeby zobaczyć może czy tu są jakieś plaże, yy, ciekawe tak samo. Yy, no ale przede wszystkim jak już będziemy w Genui, no to też chcemy w tej Genui coś zobaczyć. Powiedziałem wam wczoraj, że, znaczy powiedziałem wam wcześniej, że stanęliśmy na dziko. Co prawda stoimy na kempingu, ale faktycznie jesteśmy bez prądu. Co prawda wyciągłem tutaj przeduszkę. Chciałem wpiąć ją do skrzynki, ale bezpieczniki były zamknięte, a w samych gniazdach oczywiście prądu nie ma, no bo bezpiecznik jest spuszczony. Więc, y, można powiedzieć tak, że na kempingu, ale jednak na dziko.
Dzisiaj śniadanie na wypasie, <laughs> słuchajcie, bo mamy fileta z kurczaka. Udusiłam go sobie po prostu i sobie zjemy z chlebusiem tym dziwnym takim, który się nadaje bardziej do bruschetty i tak dalej, ale że my jak zwykle jesteśmy po prostu niezaopatrzeni tutaj w pieczywo, no to będziemy sobie radzić.
No bo my po sklepach nie chodzimy.
No nie chodzimy po sklepach, a przyjechaliśmy wczoraj też znowu późno. Ja wam powiem, że byłam taka zmęczona, że ja to naprawdę wczoraj już po drodze przysypiałam Mariuszowi.
I jak tylko żeśmy zajechali, to już nawet nic nie jadłam, tylko na takiego głodniaka poszłam spać, <laughs> więc dzisiaj jest śniadanie takie trochę solidniejsze. Do tego będą ogóreczki kiszone, które przywiozłam z domu. Mariusz tu otworzył słoiczek i dopiero jak sobie dzisiaj zjem porządne śniadanie, to ja mogę po prostu zacząć funkcjonować, bo inaczej to ja już to źle widzę. Mario mi jeść nie dawał, po prostu ciągle mnie gdzieś gna i goni.
No Mario, no Mario. A ja słuchajcie, serwis kampera porobiłem, także mam wszystko zalane, toalety opróżnione, woda dopełniona, także za chwileczkę lecimy.
Wyruszyliśmy, więc takie przebiteczki tutaj z miasta włoskiego, jakie są uliczki i tak dalej, a my dzisiaj w poszukiwaniu dnia na relaks, słuchajcie. Trzeba trochę naładować baterię, słuchajcie, więc yy, zapraszam Was razem z nami na poszukiwanie miejsca, gdzie będziemy mogli w pięknym yy, otoczeniu natury postawić gdzieś naszego kampera i zrelaksować się, posiedzieć trochę do słońca, żeby złapać troszeczkę witaminki D i żeby było trochę więcej siły na powrót do domu.
No prawda, prawda, bo nas tak dopadła trochę ta choroba. Yy, a powiem wam, że nie jest łatwo, nie jest łatwo nagrywać, bo non stop dusi, ale mam nadzieję, że dam radę.
Mam nadzieję też, że wam tutaj nie ten, nie chyrpimy za bardzo i że ta kamera nie wyłapuje aż tak bardzo zmian głosowych, które, <laughs> które ja na żywo słyszę. Bo, bo, może wy nie będziecie musieli tego słuchać. Ale zobaczcie, jakie piękne niebo się już zrobiło.
No, jest godzina jedenasta.
Zero chmurki, słońce w pełni. Ja to w ogóle mówię, jestem nie do uwierzenia, że, że dzieli nas tak naprawdę tysiąc pięćset kilometrów od domu i jak strasznie potrafi się różnić y, pogoda między taką odległością.
No proszę.
No to, to jest aż niewiarygodne. U nas, kurczę, szaro, buro i ponuro, tak rzadko mamy słońce y, w tym okresie zimowym, a tutaj po prostu każdy dzień jest piękny i, i mi to nawet...
Niebo bez chmurki.
Tak, i to nawet nie o to mi chodzi, słuchajcie, żeby u nas nie było zimy, czy żeby nie było tego śniegu i tak dalej, bo nie, to wszystko jest w porządku, z tym nie mam problemu. Problem dotyczy po prostu braku tego słońca. Co to się dzieje, że u nas jak naciągną te chmury, to już są, są i są, a tutaj to słońce jednak cały czas znajduje yy, tą drogę do ziemi i tu mają pięknie. No i od razu chce się żyć inaczej.
To mi się zawsze we Włoszech podoba, to takie tunele z takim widokiem, nie?
Widokiem, nie?
Tu kawałek znowu tunelu i za chwilę, jak żeśmy wczoraj jechali, to tak, wy, wyskakiwaliśmy z jednego tunelu, dosłownie, nie wiem, trzysta czterysta metrów yy, było przestrzeni i wjazd w kolejny tunel, nie? I tak właśnie jak tutaj, te tunele fajnie doświetlone, z widokiem właśnie na morze.
My się już, słuchajcie, staramy między sobą mało rozmawiać, żeby sobie tych gardeł jeszcze bardziej nie, nie scharatać. Ale nie wiem, czy to będzie jakiś skutek pozytywny miało. Bo tak naprawdę jak jedziesz w takie miejsce, gdzie jest tyle nowych, fajnych rzeczy, to ciężko zamknąć buzię i się nie odzywać.
No nie.
No nie? Ale staramy się. Wszystko dla dobra ogółu.
Wszędzie wąsko, jeszcze, jeszcze dziadziunio na rowerku.
Wąsko, ciasno, no i mówię, Włosi też jeżdżą tak, że oni się nie bardzo przejmują. Jadą i koniec. A mówi się w sumie, że to Polacy źle jeżdżą, nie?
No, to to jest w ogóle szał pałuk.
I cyk, i rondo za rondem, i rondo za rondem.
No ale zobacz. Ale...
Słuchajcie, tu nie ma innych skrzyżowań jak ronda, tylko i wyłącznie są ronda. I to jest super, bo właściwie nigdzie się nie stoi, zawsze się przejeżdża, ale najciekawsze są sytuacje, kiedy na przykład są połączone ze sobą nawet trzy ronda, to <laughs> można się pogubić.
Tak, jeszcze po trzy pasy, nie wiadomo gdzie, gdzie ten, jak to zmieniać, żeby ten, żeby nikomu nie, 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 nie wjechać i nie wymusić pierwszeństwa.
Tak.
O, to będzie ładny widoczek chyba stąd.
Zaraz zobaczymy.
O, na jakiejś wzgórze wjeżdżamy. O, fajnie, nie?
No.
Łuk, a oni se stoją.
No. Ja powiem wam, na naszej przygodzie któryś taki podjazd, że tak bardzo, bardzo pionowo się na przykład jedzie w górę, nie?
Mhm. Ale nie wiem, czy pamiętasz, ale tak samo jak żeśmy jechali do Saint-Tropez. Tak samo żeśmy jechali takimi, takimi wzgórzami tam.
Tak. O, słuchajcie, przygrzewa, skręcam ogrzewanie, bo za chwilę to nas przysuszy, a tutaj widzę jakiś kościół chyba przed nami, bo taka wieża fajna.
Zobacz, jak to będzie ładnie wyglądało miasteczko. No, ale tam, zobacz, tam, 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 tam. Bo to od strony tak.
No, panorama w ogóle, tylko chyba trochę brudne szyby mamy, więc nie wiem, czy ta jakość będzie... Ale palmy świetnie wyglądają.
Tak.
Jakoś nie mamy szczęścia, słuchajcie, żeby gdzieś na naszej drodze pojawiła się odpowiednia myjnia i żebyśmy się...
Znaczy są, ja widziałem parę myjni, tylko że one są małe, na te włoskie samochodziki, kurczę.
Tylko małe, takie
Bo tu nie ma, nie, nie, nie ma takich myjni jak u nas, że są takie te boksy i tak dalej, tylko tu jest y, wolno stojąca myjka, szczota, y, dwie szczoty pionowe po jednej i po drugiej stronie i szczota górna.
bezdotykowe takie, nie?
Y, I wam powiem tak, że, że te szczoty są, znaczy no jakby szerokość tych y, rozstawu tych szczot, mi to wygląda, że to jest na takie autka właśnie Osobowe, a już takiego busa umyć, no to nie ma takich myjni jak u nas.
Tak, bo ta, bo, bo nawet ta rama, do której one są, prawda, przytwierdzone i miejsce dookoła, no to wskazuje na to, że jest to z przeznaczeniem na y, mały samochód.
Chodź jak pięknie.
No widzę właśnie. Nie wiem, czy tam kamera jest mi w stanie ściągnąć, no ale robię próbę, zobaczymy, co potrafi to maleństwo. Szukamy w ogóle, słuchajcie, miejsca, tak jak wam powiedziałam, miejsca na relaks, bo tak mi się marzy dzisiaj chociaż ze dwie, trzy godzinki, słuchajcie, wy, wystawić, <laughs> wystawić yy, krzesełko na plaży gdzieś i po prostu usiąść sobie i popatrzeć na wodę i tak po prostu zrelaksować się, tylko, tylko chwilkę odpocząć, tak?
To tak. Już nie zabytki. Odpocząć trochę.
Powiem wam, że ten trip, który teraz robimy, jest fantastyczny. Ja się bardzo cieszę w ogóle, że robimy go o tej porze roku, jak teraz, bo nie wyobrażam sobie takiej przygody ze zwiedzaniem w środku lata. To po prostu podziwiam wszystkich tych, którzy mają na to siłę i wytrwałość, bo no, kilometrów trzeba przejść sporo, ale całkiem inaczej się chodzi w momencie, kiedy no, pogoda jest taka sprzyjająca, bo przy czterdziestu stopniach to nie wiem, czy to jest przyjemność, więc na, na takie letnie miesiące to zdecydowanie inną formę sobie wolę przeznaczyć na, na spędzenie tego czasu. Ale do czego chciałam tutaj zmierzać? Wiem, że ja zawsze naokoło, nie? Odnośnie naszego takiego wypadu, gdzie się tak bardzo też przemieszczaliśmy w lecie na Chorwację, gdzie zmieniliśmy kempingi i tak, i tak dalej, no to tam właśnie przez to, że jednak przyjeżdżało się na relaks tak naprawdę, tak, czyli zmieniało się parking, zmieniało się camper park, czy zmieniało się kemping, ale przyjeżdżało się i, i był ten czas na to, żeby sobie posiedzieć, posiedzieć w wodzie, zrelaksować się, poleżeć i tak dalej, więc to w ogóle nie było wyczerpujące. A tu, a tu troszeczkę yy, powiem wam, że no ja się czuję trochę przemęczona, może to też przez to, że troszeczkę żeśmy się pochorowali, to też wiadomo, że inaczej człowiek odczuwa pewne, pewne sprawy i tak dalej, ale jest na pewno bardziej wyczerpujące i myślę, że mm, y, troszeczkę może za duże tempo żeśmy sobie założyli, może nie trzeba było chcieć zobaczyć aż tak dużo, ale skoncentrować się bardziej na tym, by spędzić trochę czasu takiego bardziej luźnego, bardziej wolnego.
No, a tu tylko palenie kalorii.
No ale wiecie, każda przygoda uczy nas czegoś nowego, uczy nas planowania na przyszłość, jak, jak taki trip powinien wyglądać. No i może wy też wyci- wyciągniecie swoje własne wnioski na podstawie tych naszych filmów i yy, zaplanujecie sobie to może trochę spokojniej, trochę może lepiej, bo ja nie powiem, że było źle, tylko że jest intensywnie, bardzo intensywnie.
Za bardzo intensywnie dla mnie. Tu panowie karabiniery.
Panowie karabinieri byli na motocyklach.
Zobaczcie, jaka fantastyczna trasa, naprawdę, same serpentynki, jedna za drugą, jedna za drugą, prawy, lewy, prawy, lewy. Tak sobie właśnie rozważamy, że widokowo pięknie, ale czy człowiek chciałby naprawdę mieszkać w takim miejscu, to ja nie wiem, tu się chyba w ogóle bardzo ciężko jest poruszać. Nie ma chodnika takiego typowego, no,
Znaczy jedynie, jedynie samochód chyba, nie? Jedynie samochód. Ale widokowo jeden wielki sztos.
tak,
Ależ cudnie.
prawda? Ile ludzi siedzi, słuchajcie, na tej promenadzie tutaj na deptaku, wygrzewa się do słońca. Ja mam wrażenie, że Włosi to się nigdy, nigdzie nie spieszą, nie?
No. Znaczy w ogóle to tak wszyscy południowcy mają.
Jakie to ogromne wyzwania muszą sobie ludzie stawiać, żeby zacząć budować miasto w takim miejscu tak trudno dostępnym i tak, tak naprawdę, jak chodzi o teren, tak bardzo zróżnicowanym pod względem krzywizny i różnych wysokości, że to aż, aż jest zaskakujące. A najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że można osiągnąć efekt później tak pięknej zabudowy, że to aż zapiera dech w piersiach, jak człowiek jedzie i na to patrzy. To jest aż, aż niepojęte czasami, nie?
No ale zobacz, jak to ślicznie wygląda, zobacz.
No.
Stare kamieniczki, pomarańczowe, różowe, zielone.
Żółte, zielone. U nas ta zabudowa jest taka, słuchajcie, mniej kolorowa w miastach. Wydaje mi się, że mamy więcej budynków takich biało, białych, szarych, takich kolorów więcej u nas się y, używa.
Parkote.
I chyba to słońce wszędobylskie y, tak dużo w ciągu roku dni mające i ten lazur tego błękitnego nieba daje to, że, że po prostu ta kolorowa taka architektura jest tutaj tak bardzo na miejscu i aż widać, że to miejsce takie jest radosne, pełne życia w ogóle, nie?
Hmm?
Nie masz takiego wrażenia?
Tak. No to już dróżki są tak wąskie, że trzeba ten, trzeba naprawdę uważać.
Wiem, żebyśmy się tu byli w stanie z kimś minąć. No ale patrz, jaka tu piękna plaża.
Follow me in the office, please.
Masz iść do ofisu.
No słuchajcie, ta nasza przygoda tutaj do tego Portofino yy, skończy się chyba mandatem,
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
bo okazało się, że wjechaliśmy gdzieś, gdzie się nie powinniśmy yy, znaleźć, bo mamy za długi samochód i taki długi nie powinien tutaj jeździć.
Znaczy nie no, sześć metrów.
<laughs> No ale to, co przeżyliśmy tutaj na tej trasie i to, co zobaczyliśmy, słuchajcie, to... Yy, No, to, to było niesamowite. Zaraz zobaczymy, ile nas to kosztować będzie.
Dobra, daj mi, daj mi pieniądze od razu.
Dać ci pieniądze od razu. Może kartę sobie weź, bo nie wiem, czy w gotówki to nam wystarczy. Pan mu tu każe przestawić samochód, bo zatrzymaliśmy się w takim miejscu na autobus. Gdzie ci kazał przestawić to?
No tam, bo to jest przystanek dlatego, tu nas zatrzymali, ale...
No.
Ale mówi, że tu bus przyjedzie zaraz. Widziałem ten znak, widziałem ten znak, ale, ale, ale pociągły mnie tu widoki.
Ale co?
<laughs>
A, czyli na własną odpowiedzialność to zrobiłeś?
No trochę tak.
<laughs>
Trochę tak.
Okej, rozumiem cię.
Trochę tak.
Tylko się tam nie kłóć, żeby cię nie zamknęli jeszcze. <laughs>
Nie.
Uwaga, wrócił Mario.
Uśmiechnięty.
Uśmiechnięty.
Yy, zapłaciłem sześćdziesiąt euro i dziewięćdziesiąt centów mandatu.
Od długości samochodu?
Tak, od długości samochodu, bo mamy samochód przekroczony metr czterdzieści.
Czyli za metr czterdzieści zapłaciliśmy.
Tak, tak, czyli to jest chyba... Czy jest jakiś tam, nie wiem, czterdzieści w takim razie...
Ale czy my... Poczekaj, poczekaj, zanim stąd ruszysz, bo ja ci powiem, gdzie myśmy się znaleźli. To jest perła włoskiego wybrzeża Portofino, miasto, w którym przebywają, słuchaj, same gwiazdy, stolica luksusu.
Tak. Zgadza się.
Kręcono, <laughs> kręcono tutaj po prostu yy, sceny do przeróżnych filmów, między innymi do yy, Wilka z Wall Street, do Wielkim Mieście, a my po prostu tak sobie nieświadomie jadąc <laughs> wjeżdżamy w takie miejsce, słuchajcie, dawniej to była wioska rybacka, ale w tej chwili jest to po prostu miasteczko, wioska prze, no, opływająca w luksusy i w przepych, gdzie gwiazdy tego świata przybywają, żeby wziąć na przykład tutaj ślub, żeby na przykład stacjonować tutaj swoje jachty.
Tak. A my też jesteśmy gwiazdy. <laughs> Jesteśmy... I Asia, i Mario z Jacaków na Maxa też byli w Portofino.
<laughs> Warto było zapłacić mandat, żeby tu dojechać.
Za, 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 za sześć dyszek, słuchajcie.
<laughs> Ale busem by nas to kosztowało, słuchajcie, trzy euro. I, i co tak powiem, i trwa ta droga tutaj piętnaście minut. Więc jeżeli nie chcecie zapłacić mandatu, to jedźcie jednak busem albo autobusem własnym, a my nie możemy już tutaj teraz spędzić pół dnia na przykład.
Nie możemy.
Nie możemy.
Nie możemy.
No, słuchajcie, to się średnio opłaca, sześć dych i nie możesz tu zostać.
To same te widoczki wartało.
Sześć dyszek, sześć dyszek płatne.
No nie, kamera jest w drugą stronę.
Aha. No to dobra, sześć dyszek płatne kartą.
Sześć dyszek płatne gotówką. Kartą. No warto było.
Warto było, warto było. Gwiazdy, największe filmy były kręcone i vlog dla was tak samo z Portofino.
Tak, słuchajcie, nie ustępujemy głównym reżyserom tego świata. Poczekajcie, popatrzcie się, tutaj mamy zatokę, no tego portu to ja wam chyba nie pokażę, bo, <clears throat> bo sama go nie widziałam.
Ona powiedziała, że tam jest parking gdzieś i mówi, możecie sobie na parkingu stanąć, mówi i ten, i, i wrócić tu busem.
No. I wrócić tu busem. <laughs> A co w ogóle ci powiedziała ta pani? Miła była, nie? <laughs>
Bardzo miła, śmiała się, ja mówię thank you, mówię super, mówię.
O, słuchajcie, czasami ma- mandat warto zapłacić.
Tak. Mówiłaś, że y, potrzebujesz dzisiaj takiego adrenalinki trochę, relaksiku,
Adrenaliny, atrakcji, relaksu. No te widoki to naprawdę relaks niesamowity. No zobaczcie, no zobaczcie, podróżujcie tu z nami, zachwycajcie się tą podróżą z nami, bo to jest niesamowite miejsce i jeżeli tylko wpadnie wam do głowy, to do Portofino warto przyjechać dla samej,
uspokajają. Nawet za parę y, euro mandatu.
ale dla samej tej drogi, bo kurczę, no być w Portofino i nogi tam nie postawiłam, bo kazali nam odjechać, tak? No ale trudno. Niezapomniana przygoda będzie dla nas na pewno. Mario, może minęliśmy nawet jakąś gwiazdę i nie wiedzieliśmy. Słuchajcie, tak sobie jadąc tutaj roz, rozmawiamy, że no trasa do pokonania kamperem, tak dużym kamper, kamperem jak ten nasz EcoFlow w tym momencie, no to jest naprawdę wymagająca.
Rozmawiamy. No wymagająca. A z przyczepą bym się nie wybrał.
<clears throat> Tak, jakbyście chcieli się wybierać właśnie z przyczepą, to rozważcie to, bo naprawdę jest wiele trudnych podjazdów, drogi są bardzo wąskie, bardzo ciasne, bardzo górzysty teren, więc no takie no wymagające tereny.
Co prawda nasz kamper spisuje się tutaj znakomicie i, i żadnych problemów z podjazdami ani ze zjazdami nie mamy. Jedzie się nam też no, wygodnie i dobrze, aczkolwiek no, umiejętności są naprawdę potrzebne tutaj, bo, bo no, tak jak już widzieliście, niejednokrotnie sytuacja jest bardzo, bardzo ciekawa, tak.
Że trzeba się zatrzymać, na centymetry kogoś przepuścić.
<laughs>
Drugi się też musi zatrzymać, musi w odpowiednim miejscu, żebyś ty ewentualnie się prześliznął piętnaście centymetrów, bo wtedy już zrobi luka za tobą.
Tak.
No takie, takie są te.
Ale myślę, że, że to jest taka fajna, fajna trasa, słuchajcie, na campervana, bo no.
O, zobacz, jakie kurde, zobacz. Co to jest? Jakaś dzwonnica. Też piękna. Jesteśmy, mm, jak to było? So, sorry, sorry, sorry.
So, so, sorry. Moi kochani, po całym dniu jazdy, właściwie z niewielkimi przerwami, nie udało się nam znaleźć w okolicach, w okolicach właśnie Genui miejsca, gdzie udałoby się nam zejść nad morze, więc postanowiliśmy, że no, trzeba się i tak kierować w stronę domu. No i tak oto kierowaliśmy się w stronę domu, że przejeżdżamy w okolicach jeziora Garda. I tak tu wygląda miejscowość. Kurczę, Mario, czy ty wiesz, w jakiej my jesteśmy miejscowości?
Czyli obok Sirmiona jesteśmy gdzieś.
Obok Sirmione gdzieś, ale nie, nie wiem dokładnie, bo nawet nie zobaczyłam, a tak pięknie jest, słuchajcie, oświetlone, że niesamowite wrażenie to robi. No będziemy szukać gdzieś tu miejsca na nocleg, bo musimy już trochę odpocząć.